Z okazji Świąt Bożego Narodzenia wszystkim w kraju, na świecie chciałbym złożyć życzenia zdrowia, pomyślności, aby święta były szczęśliwe i obfite i bogate.
A zwłaszcza tym ludziom ciężko chorym, żeby mieli chociaż iskierkę nadziei na uzdrowienie.
Porozumienia, no i przede wszystkim zdrowia, żebyśmy wszyscy byli razem jakoś wspólnie. Najbardziej, najbardziej to bym życzyła właśnie tego spokoju między państwami, między ludźmi.
No, pokoju, pokoju na świecie między muzułmanami, chrześcijanami.
Przede wszystkim rządom, żeby zrozumieli ludzi. Przede wszystkim o co ludziom chodzi.
Zwykłym ludziom życzę spełnienia marzeń, bo jak się spełnią marzenia, to inne życzenia nie mają już znaczenia.
Żebym była z rodziną, to bym sobie życzyła. Żebyśmy się kochali nawzajem, szanowali. I żeby ja kocham dzieci i dzieci, żeby mnie kochali.
Jedyne, czego pragnę teraz, to dużo zdrowia.
Żeby dostać mieszkanko, taką niedużą kawalerkę dla jednej osoby.
Przede wszystkim pojednania z rodziną, z którą nie mam kontaktu od 8 lat ponad.
Bezdomnym ludziom wyjścia z bezdomności. To jest bardzo ważny cel. To jest, przynajmniej dla mnie jest bardzo ważny cel, żeby wyjść z tej bezdomności, żeby żyć jak normalny człowiek.